Ba, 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 powitać, panie, powitać.
Witaj. Co się stało?
Teraz nic, ale jakem miał sześć lat, to mnie cegła na łba spadła.
Zatem dobrze trafiłem. Opowiedz mi o bagnach.
Ba, ba, bagna są duże i głębokie i komary w dupę tną. Oj, strasznie ostatnio tną.
Kto mieszka na bagnach?
Ruidy, ceglarze, drwalce i potworzyska i komary.
Mhm. Opowiedz o komarach.
Krwiopijców bzykaczy. Gamratka ich mać co roku więcej chyba, a najwięcej to kole wież znajdziecie. Ale zamknięta ona i nic tam, ino komary zatracone i globy jakobyś. Ba, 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 ba. To o czym opowiadać?